Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek zupełnie nietypowy jak dla lekarzy, ale niestety od czasu do czasu jadę, jedziemy rodziną na zbiorowe żywienie do tak zwanej restauracji. Czy to się nazywa restauracja, jadłodalnia, wszystko jedno. No i często zauważyłem, że największym problemem jest to, że tam gdzie siadamy jest po prostu najpierw brudno, są, leżą talerze brudne po kimś, siadamy w miejscu niewiadomym, stół, przychodzi jakaś pani z jakąś taką szmatą, powiedzmy sobie przetrzyte, robi coś takiego, dobrze, pszt, jeszcze zrobi pszt, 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 i mówi, no dobrze, no czysto, dobrze. No i teraz słucham, co możecie zamówić? No i zamawiamy. No i słuchajcie, ja mam zawsze takie mieszane uczucia, czy ten stół jest rzeczywiście czysty, tak? Pamiętajcie, że każdy stół powinien być przed jedzeniem w sumie zdezynfekowany, tak? Czyli co powinno się robić, żebyście wy zwrócili uwagę, zwróciły uwagę, co należy poprawić i ocenić, ewentualnie zwrócić uwagę. Pamiętajcie, że czystów stołów w restauracji najpierw trzeba zebrać te resztki. Przed rozpoczęciem właściwego mycia stołu należy najpierw usunąć resztki jedzenia, okruchy i naczynia. To już powiedziałem. Można to zrobić przy pomocy serwetek, szczotki do okruchu lub ściereczki, czyli dobra, jest załatwione. Teraz musimy używać odpowiednich środków czystości. Oczywiście są oczywiście dedykowane środki, ale ważne, żeby zastosować, tak? Czyli ten punkt drugi. Do mycia stołów w restauracji należy używać dedykowanych środków czyszczących i dezynfekujących, które mają bezpiecznie, można powiedzieć, umyć to i jednocześnie nie szkodzić żywieniu, które trafi tutaj, bo może oczywiście z tego talerza coś spaść, który potem coś podje, podniesie i próbuje zjeść. Czyli detergenty. Użymy, używamy detergentów. Zobaczcie, czyli już mamy pierwszą rzecz. Środki dezynfekcyjne, takie jak na przykład na bazie alkoholu czy kwasu nadoctowego. To też jest ważna sprawa. One zabijają bakterie, ale oczywiście zawsze warto zrobić tą, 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 tą naszą ściereczkę, potem zobaczyć, czy ona jest tutaj czysta, tak? Jeżeli jest czysta, to znaczy, że był poprzednio ktoś umyty. Jeżeli ktoś będzie regularnie mył stół, to, to pamiętajcie, że będzie dobrze. Natomiast jeżeli raz dziennie, no to oczywiście zapomnieć. Trzeba zmienić restaurację. Czyli, yy, czyli muszą być używane środki, które są zatwierdzone do kontaktu z żywnością. Uniwersalne środki czyszczące. Niektóre produkty łączą funkcję detergentu i środka dezynfekcyjnego. Też tak może być, ale trzeba oczywiście zapytać producenta, bo oni się na tym najbardziej znają. I co trzeba zrobić? Przede wszystkim yy, musimy zdjąć te wszystkie talerze nasze, oczyścić wszystko. Pamiętajcie, wilgotna ściereczka lub gąbki nasączone detergentem. Trzeba wszystko zrobić. Yy, I pamiętajcie, że tak to, do czym przychodzi ta kelnerka czy kelner, to musi być czyste, jak w momencie przychodzi i to potem musi być umyte, a nie, że ona z tego stołu tą samą ścierą drugi stół bierze i trzecią, tak? Bo pamiętajcie, że Może być tak, że po prostu przyszła przed wami jakaś pani z dzieckiem kasłającym, kichającym, które prychało wszystkim, co miało, łącznie z zapaleniem płuc na ten stół. To potem zostało czymś suchym przetarte, powiedzmy sobie. Potem waszemu dziecku spadła kromka i te wszystkie rzeczy od tego dziecka obcego, włącznie na przykład z tymi pasożytami z przedszkoli, z tymi owsikami, to wasze dziecko na przykład bierze. I potem nagle się dziwicie, dlaczego moje dziecko ma owsiki, skoro jeszcze nie chodzi w ogóle do przedszkola. No właśnie stąd, że na tym stole były te właśnie jajeczka pasożytów, owsików. Także pamiętajcie, że musi być to zdezynfekowane. Potem trzeba wszystko to rozpylić, jakiś taki właśnie środek dezynfekcyjny. No i przede wszystkim trzeba odczekać jakiś czas, żeby to miało czas działania. Na koniec trzeba to wytrzeć i osuszyć. I dopiero wtedy można tutaj kogoś do tego stołu zaprosić. Pamiętajcie, że ściereczki z mikrofibry, one ścierają w większym stopniu brud, ponieważ stół nie jest zawsze gładki. Czasami są takie brzydkie stole, które, które można powiedzieć mają takie jakby wgłębienia. No i tam wiadomo się wszystkie bakterie i pasożyty mogą gromadzić. Czyli te butelki z rozpylaczem. Czyli im bardziej, można powiedzieć, skomplikowana jest metoda dezynfekcji stołu, tym jest lepiej, żeby to zrobić wszystko. No i oczywiście trzeba, pamiętacie, przestrzegać zasad H A C C P, czyli to jest po prostu Hazard Analysis and Critical Control Points. Jakby ktoś nie chciał, to może sobie poszukać. Chodzi o to, że to są po prostu kluczowe zasady dotyczące mycia stołów. I pamiętajcie oczywiście, żeby przed jedzeniem jeszcze najlepiej umyć ręce i żeby było wszystko czysto, fajnie i bezpieczne. Higiena osobista, punkt pierwszy. I dziękuję bardzo za uwagę tym optymistycznym akcentem i do następnego odcinka. Cześć.